Dzień dobry.
Siema, od tego odcinka będzie mój głos. Jeżeli chcecie wrócić do głosu A I, to dajcie znać w komentarzach. Mamy liczbę pięćdziesiąt jeden w systemie dziesiętnym i musimy przekształcić ją na system ósemkowy. Pamiętasz jeszcze system binarny? To tutaj podobnie jest. Zapisujesz pięćdziesiąt jeden i dzielisz ją przez osiem. Odpalasz kalkulator, dzielisz i wychodzi ci sześć z przecinkiem, ale cię interesuje tylko ta szóstka. Zapisujesz sześć i liczysz resztę. sześć razy osiem to czterdzieści osiem. pięćdziesiąt jeden minus czterdzieści osiem równa się trzy i to twoja reszta. Next liczbę robisz tak samo. Resztę zapisujesz od dołu i to twoja liczba w systemie ósemkowym. Teraz sto dwadzieścia osiem w dziesiętnym. sto dwadzieścia osiem dzielisz przez osiem, wychodzi ci równe szesnaście, czyli reszta zero. szesnaście na osiem to dwa, reszta zero. A tutaj reszta dwa, bo dwójce się nie mieści osiem. Zapisujemy wynik i mamy, że dwieście w systemie oktalnym to sto dwadzieścia osiem w systemie dziesiętnym. Teraz odwróćmy i liczmy z ósemkowego na dziesiętny. Rozpisujemy czterdzieści siedem na dwie liczby, cztery i siedem, oraz mnożymy odpowiednio przez potęgi ósemki. Potęgi jak w binarnym, tylko liczba pod potęgą nam się zmieniła z dwójki na ósemkę. Teraz czas na matmę. Obliczasz, a wyniki dodajesz ze sobą i wychodzi ci liczba w dziesiętnym. Jak nie ufasz sobie, zawsze możesz sprawdzić wynik. No i wszystko się zgadza. Teraz czterysta dwadzieścia. Piszesz cztery razy osiem do potęgi dwa i tak dalej. Obliczasz. Wyniki ze sobą dodajesz i wychodzi ci liczba w dziesiętnym. Teraz przykład dla Was. Zatrzymaj odcinek, policz i sprawdź, czy masz dobrze. Jeśli tak masz, to jestem z Ciebie dumny. Kolejny przykład. Tym razem sześćdziesiąt siedem w dziesiętnym. Zatrzymaj odcinek, sprawdź odpowiedź. Wszystko się zgadza? Jeśli tak, to umiesz przekształcać z ósemkowego na dziesiętny i na odwrót. Brawo! Pamiętaj, by dać suba i lajka. Do następnego.